Hejka. Na wstępie chcę Wam życzyć szczęśliwego nowego roku oraz żeby był on udany. Przechodząc do kuferków, będziemy otwierać 100 kuferków plus dodatkowe 2 z aktualności, które możecie sobie odebrać za darmo. Więc jeżeli ktoś ma szczęście, może uda mu się wylosować błogosławieństwo legendarne. Nie wiem dokładnie, co w nich jest, wiem tylko, że jest legendarne, kilka herek i masowo wypadają unikatowe. <laughs> Sponsorem 100 skrzyneczek jest Flint, który powiedział, że dołoży się do tego. Dał mi 100M, aby właśnie pootwierać wszystkie te skrzyneczki, bo osobiście nie planowałam robić z tego żadnego filmu ani nic. Ze względu na to, że no, jak mi powiedział, że właśnie wypadają same unikaty, to uznałam, że nie, no to nie ma po co. <laughs> I no nie było tego w planach, ale jeżeli już mi powiedział, że no <laughs> dostanę i mogę otwierać, no to pootwieram. I szczerze liczę, że chociaż hera mi jakieś wypadną, bo już na legendarne nie liczę. Z tego co wiem, częstotliwość wypadania hera jest mniejsza niż 1% na skrzyneczkę, więc no kiepsko, kiepsko, zwłaszcza, że no dobra, może nie są drogie, ale żeby wylosować je, trzeba się strasznie dużo nawydawać. Na razie lecą same unikatowe. I pytanie, co z tym zrobię. Nie wiem, czy można je wymienić potem przypadkiem na samorodki, ale wątpię, bo są po 3 stakowane, a zwykle jak jest na samorodki, to jest albo po 5 stakowane, albo po 10. Ogólnie nie czytałam tego sylwestrowego, czy tam noworocznego eventu jeszcze. W ogóle się tym nie zajmowałam. No, <laughs> był Sylwester, trzeba było robić co innego, a nie jeżeli czytać o Margonem. Jezus Maria. Naprawdę będą same unikatowe. To jest gorzej niż tragedia. <laughs> O! Mamy pierwsze herko. Zapisano zdobycz, ona się tutaj pojawi w lotlogu unijnym. Nie do końca wiem, po co są zapisywane błoga akurat, ale niech patrzą, że mnie stać. <laughs> Tutaj też widać, że ktoś robił sobie loterię i całkiem dobrze mu poszło. Ale my otwieramy skrzyneczki. Dopiero 25 i jedno błogo heroiczne. Reszta unikatowych. Mamy drugie heroiczne. Dobrze, może jak się narzeka, to wypada więcej. <laughs> No jeżeli by wypadło, nie wiem, chociaż tak, żeby wyszło z 15 tych heroicznych błogosławieństw, to już będzie dobrze. Bo no, będzie można je zużyć chociażby do tego expa. A te błoga, nie wiem, no jak mam na błogu, jedyne co jest na błogu to jest 0,08 SA, no to nie wiem na co mi to. <laughs> To jeszcze jakoś idzie przeżyć, ale jak było jeszcze jakieś takie w ogóle, co też miało jakiś jeden bonus. A tutaj jest to samo co tu. Tylko że z innym tym, z obrazkiem innym. Ogólnie ja całe życie wierzyłam, że to jest złota rybka na tej grafice, a tutaj piszę, że to jest zając i ja dalej nie widzę w tym zająca, to jest dla mnie <laughs> złota rybka. I mamy kolejny unikat. Idzie cudownie. Przez gruz po prostu. Szczerze, szkoda mi, że wydałam te 100 milionów na <laughs> skrzynki, z których lecą tylko i wyłącznie unikatowe błogosławieństwa. Jeżeli nawet jedno legendarne nie wypadnie, to <laughs> chyba nawet Flintowi oddam te 100 M, żeby się chłopak nie załamał. Bo miał to być właśnie taki noworoczny prezent chyba. Tak mi się wydaje, bo tak mi napisał losowo, że no, a może nagrasz odcinek właśnie z otwierania skrzynek, ja ci dam 100 M, żebyś mogła sobie pootwierać. Więc no chyba to taki miał być gest noworoczny albo jakieś postanowienie bycia miłym dla mnie. <laughs> Zobaczymy, jak będzie do końca roku. Jesteśmy w połowie. Dwa błogosławieństwa heroiczne, które z tego co widzę jakoś się dużo nie różnią od tych podstawowych. O, tragedia. <laughs> Jeszcze dużym minusem jest to, że trzeba je wszystkie pojedynczo otwierać. I tak otwiera się, otwiera się. Można by było, nie wiem, po kilka, tak jak, nie wiem, te. Skrzynki z pyłem się otwiera i na przykład wypada 10 naraz, czy tam 12. No to tutaj też można by było tak seryjnie otworzyć i że cały pasek się pokazuje od razu, co się wylosowało. A tak to po prostu idzie się, idzie się. Mamy same błoga unikatowe. <laughs> Naprawdę, jeżeli mam mówić w swojej ocenie odnośnie tego mini-eventu, tak można to tak nazwać, że to jest taki mini-event ze skrzyneczkami, to się on całkowicie nie opłaca. Tam można kupować albo za 1M skrzyneczkę, albo za 50 SL. Przy czym, uwaga, skrzyneczki mają dosłownie ten sam lot, czyli nic się totalnie nie zmienia, czy kupicie takie skrzyneczki, czy takie skrzyneczki. Drop podobno też ma taką samą częstotliwość, więc jeżeli chcecie legendarne, to chyba bardziej opłaca się... Mamy heroiczny kolejny. Bardziej opłaca się jednak kupić te za M-ki, bo no więcej się kupi, a drop i tak może być tragiczny. <laughs> Tutaj widzę, że już mi się w ogóle uzbierało 30 tych błogosławieństw. I nie wiem, co ja z tym zrobię. Prawdopodobnie, jeżeli nie będzie ich można naprawdę zmienić na samorodki, to po prostu pójdą do wyrzucenia. <laughs> Bo no nie wiem, no jak patrzę sobie na takie błogo i widzę... Chociaż nie, to jest całkiem okej, bo ma 36 cech i tak dalej. Ma coś więcej niż tylko jedną rzecz, to nie jest aż tak źle. Ale to, jak patrzę na to, to aż mi niedobrze jest. <laughs> O, mamy kolejne heroiczne. Ten wilczek to tak często wypada, bo tutaj na dole też widać, że otwierali i są te wilczki. Dobra, zostało nam ostatnie 10 i liczymy na ten jeden chociaż legendarny drop. Mamy 9. Kolejny unikat do kolekcji, <laughs> jakbym miała ich mało. Jeszcze jeden unikat. Albo chociaż no... O, mamy nowe herko, bo tego herka jeszcze nie było. Dobra. I otwieramy szósty. Boże, otwieramy czwarty z 10. <laughs> Boże, tragedia liczyć tak w późnej porze. Tutaj mam unikat kolejny. Ten też jest okej. To jest tragedia w ogóle. Kolejny unikat i zostały 3 ostatnie. Jeżeli w tych trzech kuferkach spadnie chociaż to hero kolejne, to ja już powiem, że no było warto, bo była większa częstotliwość niż 1/4 po prostu dropu. Więc uwaga, mamy kolejny <laughs> unikat. Dobrze, świetnie.
Przedostatni unikat. I mamy ostatnią skrzyneczkę. I uwaga. Unikat! Nie no, marzenie, zawsze chciałam same unikaty otrzymać. Więc podsumowanie jest takie. Tutaj mamy 9, tu mamy 3 i gdzieś chyba jeszcze zaginęło. O, tutaj mamy zaginione błogo. Tutaj mamy jeszcze 3. I te pewnie ze mną zostaną, żeby sobie poekspić. Któreś jeszcze też było dobre, bo ono tam miało chyba życie i jeszcze regenerację życia. To ono też ze mną zostanie. W ogóle te błogosławieństwa chyba można kupić na apce na telefonie, tak mi się wydaje. I to chyba w takich cenach typu 10K, więc jeżeli ktoś chce po prostu takie błogo, to niech nie wydaje jednego M, a pójdzie na apkę, kupi za 10. Bo to będzie po prostu strata kasy. Za 100 M, Boże, za 1 M kupicie sobie, nie wiem, z 1000 tych błogosławieństw na apce, więc jeżeli macie trochę pieniędzy, a chcecie jakieś błoga, no to jednak apka będzie zdecydowanie lepsza. A ja się żegnam. Do zobaczenia. Cześć!